IP do mojego serwera Anarchia SMP. Widzowie, dzisiaj o godzinie 19, jest wtorek dzisiaj, czyli we wtorek o 19 startuje mój serwer Anarchia SMP na acmc.pl, więc widzowie, połączmy się tutaj. No i po wejściu na serwer wbijamy sobie na lewo do tego NPC-ta Anarchia SMP, tak, i na nim właśnie pisze, że start o 19, więc klikamy sobie go, już pewnie będziecie mogli wbijać i jesteśmy na Anarchii. I widzowie, jest pełno rzeczy, które muszę wam powiedzieć. Piękny Jesus trzymający serduszko. Widzowie, na samym wstępie napiszcie wasze niki, ponieważ wybiorę parę osób, oczywiście na starcie, którym dodam dwa dodatkowe serduszka. Tak, bonusowe dwa dodatkowe serduszka właśnie. Na tym serwerze zyskujemy serduszka, widzowie, jeżeli ich zabijemy kogoś, a jak zdedniemy, to niestety, ale tracimy. I widzowie, cenna informacja, jeżeli stracimy wszystkie serduszka, to niestety, ale dostajemy bana na 24 godziny, więc to jest na pewno przypał, widzowie. Tak prezentuje się spawn, smaczek, który jest tutaj dodany, to jest na pewno to, że możemy niszczyć tego spawna bez kitu. Patrzcie to, ja sobie wpisuję gamemode Creative, mógłbym to zrobić TNT, ale czekajcie, nie zrobię TNT, sorry za Facebooka, ale naprawdę jestem, normalnie to jest przygotowane wszystko, patrzcie, ja zniszczę to, widzowie, i naprawdę, można niszczyć spawna, naprawdę, możecie wbić, niszczyć spawna, przekonajcie się na swojej skórze. No i co, widzowie, tak się prezentuje ten spawnik, nie ma działek oczywiście, możecie cheatować. Tak, możecie cheatować. Tam może raz was kiknąć, ale bana nie dostaniecie, nie, no widzowie, to jest anarchia. Nie może być tak, że wiecie, no możemy, nie można cheatować, no trzeba cheatować, no widzowie, patrzcie, tu mamy, nie no, Jezuska może nie niszczmy, ale ach, jak chcecie, no ja bym nie niszczył, w sensie, <laughs> dobra, nieważne, nieważne, no możecie wszystko niszczyć, o, ja se to zniszczę, walić to, widzowie. Tak, nie będzie jednak anarchii, nie no. Możecie wbijać i sami się przekonajcie, jak jest tutaj super, ponieważ będzie na pewno ogień. Widzowie, no zapraszam was bardzo serdecznie, acmc.pl, anarchia SMP. Dobry tryb, tutaj oczywiście wszystko. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się na starcie i na pewno musicie bić. Napiszcie wasze niki, widzowie. Elo!